Witam wszystkich bardzo serdecznie w mojej takiej lightowej serii, którą w zasadzie to mam za... To jest taka mini seria i w sumie mam zamiar skończyć ją w jedną sesję. Gra nazywa się Poker Night at the Inventory i jak sama nazwa wskazuje, będziemy pykać sobie w pokera. Tak, powiem wam szczerze, że od tej gry zaczęło się moje takie zainteresowanie prawdziwe pokerem. Eee, I tak, co mogę powiedzieć na temat tej gry, że ta gra jest wyjątkowa i różni się od tych wszystkich gier, e, kom, e, tych wszystkich e, pokerowych programów, w którym się gra z jakimiś, na przykład Poker Stars, gdzie się gra z jakimś kolesiem z Brazylii, z Niemczech, z różnych zakątków świata. Tylko tutaj gramy z botami, nie ma innej opcji. Ja tylko powiedzieć, że zajm jeszcze ten. Tak trochę pościszam, żeby mnie nie... Oczywiście voice'y na ten. Difficulty tam. Strong language to chyba... Powiedzmy sobie szczerze. Strong language ten <laughs> na, u mnie na kanale nie jest niczym obcym. Gra w Setting Resolution oczywiście mam tutaj wszystko na maksa. A tam grafika nie jest najważniejsza w tej grze. Co to? O, niechcący zaakceptowałem. No nic. W tej grze wyjątkowi są przeciwnicy, od razu mówię. Możemy to skipnąć, ale ja tego nie zrobię. No i możecie sobie... No zapraszam do oglądania scenki początkowej.
Oh, hello there. Another enthusiast, I presume. How good it is to see a fresh face here at the inventory. I imagine you're here for the card game with the fellows downstairs. Let me lead you down there. A first-timer, hmm? I'm a bit more familiar with the, uh, benefactions of the club. The club was founded in nineteen nineteen in response to an early draft of the eighteenth Amendment. Through back channels, it was learned that this vile piece of legislation would not only outlaw libations, but games and amusements that could also threaten the world-renowned determination and productivity of the American workforce. Ah, can you imagine? Games outlawed!
Nevertheless, this club has been here in secret ever since, just in case those in charge get another bee in their bonnet. Hmm? So welcome, and enjoy yourself. Ah, your table. Ahem, gentlemen. I hope there is room at the table for a fifth.
Ha! Fresh meat!
Tonight's stakes will be ten thousand dollars.
Oh, just because you're the manager, you get to make the rules?
Manager? <laughs> No, I am not under the employ of the inventory. I just see to it that everybody has a good time. That will be ten thousand. I hope each of you brought your billfolds.
Here you go.
Chump change, I say. Chump change!
Well, this is embarrassing. I generally walk around with large bricks of money with which to buy into backroom card games, but I'm a little light this evening. Anyway, I think this should even it up.
The game will be no limit Texas Hold'em. I will periodically raise the blinds. May the best player win.
Dobra, ja spasuję, ja znaczy, twój nie spasuję. Ja przerwę grę i wytłumaczę pokrótce, o co tutaj kaman. Jeżeli macie grę pod tytułem Team Fortress dwa, czy tam dwa wybierzcie sobie, to to jest gra w sam, la, w sam raz dla was, bo można właśnie w tej grze wygrać różne itemki do gry właśnie tej. Ja na razie zdobyłem pistolet i odznakę i okulary. Nie, nie będę się rozwodził, co one robią, bo nie mam tej gry Team Fortress dwa i ten jakoś... No ja ściąg... kupiłem za grosze na Steamie tą grę. Za trzy cztery dolary bodajże, nie pamiętam już. I tak, żeby tak nie wyjść na fisza tylko. <laughs> A, yy, nie będę tłumaczył, a może wytłumaczę zasady gry pokera, jeszcze się zastanowię, dobra, nieważne. Dla niewtajemniczonych tak zwanych i... Dobra, na razie to tyle, co mam do powiedzenia. A, mamy tutaj właśnie nasi przeciwnicy. Sam z serii gier Sami Max. E, Strong Bad i on jest z jakichś filmików flashowych, nie pamiętam jak się nazywały. Stro, The Heavy to na pewno kojarzycie go z gry Team Fortress dwa właśnie. I Tycho z serii jakichś tak zwanych strip comics, o której też nie mam pojęcia. Te dwa postacie są e, Najmniej znane. No i powiem, że niektóre teksty w tej grze to są naprawdę zdumiewające. I tak, zobaczmy. Blindy wynoszą sto i dwieście. To znaczy zakłady w ciemno. Dobra. To myślę, że już będę tłumaczył. A więc w pokerze chodzi o to, że każdy dostaje po dwie karty.
I wasn't really playing before, but now we're really not playing.
Morda!
I liked it better the other way.
Dobra, ja na razie spasuję moje karty.
You're just gonna fold? But now I can't guilt you into overbetting bad cards by putting on my cute rabbit face.
Wiem, że mam asa, ale as to nie jest, nie znaczy, że ten.
Nope.
I'm calling.
O, strong bad właśnie sprawdził.
I will play.
I zasady polegają na tym, że każdy ma po dwie karty i na stole będą kolejno pokazywać się najpierw
Raise.
I'll call.
trzy karty, tak zwany flop.
I am going to play this one.
Yy, następnie będzie się pojawiał, yy, następnie będzie, dojdzie czwarta karta, czyli ten, yy, czyli tak zwany
I am betting.
Raise it up.
turn, a następnie dojdzie,
And I'm out.
I am out.
yy, następnie dojdzie river tak zwany.
Tycho wins the hand.
Tutaj akurat to nie nastąpiło, bo wszyscy spasowali karty.
If y'all could just keep giving me the money, I'd, I'd be all right with that.
Każdy gracz ma trzy opcje. Może albo spasować, albo sprawdzić, albo ten, podbić stawkę.
All right, big pretend killer man. Tell me the most awesome story you have with plenty of super cool, senseless violence.
Yy, I teraz tak.
When I was boy, I was at camp being trained in many ways of combat.
Yy, zasada jest taka, że trzeba utworzyć po-, jakiś
Assassination camp for kids. Oh, this is gonna be good.
There was Sparrow sitting on fence.
pokerowy układ z naszych dwóch kart z, i trzy i z trzech innych, z naszej jednej karty i z czterech innych na stole, albo możemy w ogóle nie używać naszych kart i ten, i z pięciu, i zawsze automatycznie jest wybierany najlepszy możliwy układ.
Snow falls quietly around him. Without notice, another boy came from behind tree and killed Sparrow with throwing knife. Boy runs away.
And then?
Dobra, przejdę dalej.
I pick up Sparrow and hear his last breath before digging him tiny grave.
Teraz mam ósemkę i dziesiątkę w różnych kolorach. Jestem na dużej ciemnej. Zobaczymy, jak ktoś podbije to...
It's not even a little bit funny, man.
Jak ktoś podbije ten.
No, it's not.
No i polecam się wsłuchać w dialogi, bo to jest perełka tej gry.
Ah, you know, these cards actually smell like detritus.
I don't know.
Max Under the Gun spasował.
Oh, I'm calling.
I słusznie, bo...
I am in and ready to crush baby men.
Dobra, co zrobił Heavy? Też sprawdził.
I'll call.
Tycho też. To ja po prostu... Jako że jestem na dużej ciemnej, tak zgadza się. To jest... Ten krążek to krążek dealera i on krąży wokół stołu i on określa pozycję tak zwaną. Ja jestem na dużej ciemnej, no to już swoje dwieście dolarów musiałem wyłożyć, więc po prostu sprawdzę. I będę liczył, że trafię flopa. O, i teraz właśnie mam parę ósemek.
Okay, I check.
Figury to kolejno wysoka karta, para, dwie pary, trójka, street, czyli po kolei, e, kolor, czyli na przykład pięć pików, e, K, full house tak zwany, albo full, czyli trójka i dwójka. E, Dobra. To ja spróbuję troszkę ten. Ile wynosi pula? To ja spróbuję tak podbić o połowę puli. No. O pięćset.
I fold.
Już.
Fold.
Fold. Tycho.
I'll call that.
O! Tycho mnie sprawdza. I chyba ma przewagę pozycyjną nade mną.
I'm good.
Tak, zgadza się, ma przewagę pozycyjną. Co jest nie za wesoło. Dobra, to możemy dalej blefować, że mamy na przykład parę króli, bo para ósemek może zostać łatwo pokonana. Dobra, sprawdzę, nie będę szarżował. Tycho widzę, że... O, ma...
Checking this.
Uzyskałem dwie pary, więc spróbuję coś z tego ugrać. I, pol... I tak spróbuję o około osiemdziesiąt procent puli.
Nope.
I, spod... I Tycho spasował bardzo dobrze, a my wygrywamy trzy tysiące dwieście.
The player wins the hand.
Czyli powiększyliśmy się o jakieś, nie wiem, dwadzieścia ciemnych, piętnaście ciemnych, nie wiem.
Call.
Z komputerami wystarczy grać tight, aggressive i powinno być dobrze.
Strong cards would be nice.
Call.
Niestety jesteśmy na najgorszej możliwej pozycji. Mamy damę i ósemki, więc ja zrezygnuję z dalszej, dalszej gry.
I'll check two.
Znaczy, nie warto angażować się bez pozycji.
Oh, check.
No trafiłbym damę, ale coś ktoś ma asa.
Check.
I'm betting.
I'm folding.
Jak ktoś ma top pa-, może podejrzewam, że Tycho ma top parę, bo podbił o
I don't think so.
Tycho wins the hand.
trzy duże ciemne.
Thanks, everybody.
I to jest jakaś jedna druga pula, ale powinien chyba trochę więcej wyłożyć pieniążków.
Hey, dork, hey, dork, hey, dork.
I assume you're talking to me.
Dobra, jesteśmy teraz na buttonie.
You know it. What sort of chintzy setup do you have at home?
Czyli mamy najlepszą możliwą pozycję.
Well, I built my desktop.
Jest heavy z, z
It's pretty nice. I've got, uh, let's see.
Yeah, yeah, hey, dork.
pozycji under the gun oczywiście spasował.
I've got like a five hundred C C Supercore Comp with like a tetrabat of graphics and all the bells and whistles.
Tycho sprawdził. A i teraz ja. Szóstka i czwórka.
Actually, the entire computer is made out of bells and whistles.
Nie są to karty godne i licytacji przed flopem, więc ja na, po prostu sprawdzę.
So it's completely custom.
Yeah, yeah.
Ben-, I będę liczył na...
And those bells and whistles are made out of flutes and oboes. It's okay to be jealous of my style.
Dobra. Nie trafiliśmy flopa.
I'll keep that in mind.
Zobaczmy.
Check disc.
O! Wykorzystamy przewagę pozycyjną, bo wszyscy sprawdzili. Więc spróbuję podbić o około... No też tak znowu...
I call.
No niestety Maxa nie udało się wypłoszyć.
I'm raising.
Yeah, I'll raise.
Więc ja zrezygnuję. O, jeszcze raising.
Face down in front of me is the card beast of your worst poker nightmare.
No to ja sobie dam spokój z dalszą grą.
Just something to consider.
No, kliknąłem folda.
I hate the responsibility that comes along with fiscal capabilities. I call.
All
O, mamy all-ina pierwszego.
I fold.
I'm gonna call.
Dobra, i Max, jak strong bad, co tam miał strong bad? Króla z damą. Dziwię się, że on chyba nie, nie licytował przed... Czy licytował, nie wiem. Nie, nie licytował przed flopem, co jest dziwnym zagraniem.
Come on!
Ale moment, Max ma parę dziewiątek na ręce, więc sytuacja jest ciekawa. Bo trafił tak zwanego seta.
Hip, hip.
Max has three of a kind.
Tak, three of a kind.
Strong Bad has two pair. Max wins the hand.
W pokerze jest zawsze układ pięciokartowy, więc jak ma, ma ktoś trójkę, to dwie najwyższe karty, które nie pasują do trójki, dopełniają ten układ.
Ah, this reminds me of a story about a rabbit and his ostentatious bank account.
Strong Bad has been eliminated from play.
I Strong Bad został wyeliminowany z gry.
All right. I'm blowing this popstinkle stand.
I Max chyba zyskał teraz, jest teraz chip leaderem tak zwanym, czyli kimś, kto gościem z... Dobra. Trójka i czwórka under the gun. No dziękuję, podziękuję.
Hmm. I'll call that.
No teraz Max to może szarżować, bo...
In.
Check.
I co mamy na flopie? Mamy Jacka, ósemkę i szóstkę.
I bet.
O, heavy postawił. Możliwe, że ma dwa trefle i generuje teraz pulę, albo po prostu chce wypłoszyć
I fold.
The heavy wins the hand.
resztę.
I forget how scary I am sometimes.
The blinds are now two hundred, four hundred.
O, mamy informację o... Co jakiś czas będą blindy podnoszone. Teraz mała ciemna wynosi dwieście dolarów, a duża czterysta. Więc... O, ale mamy taką, no dosyć ciekawą rękę, która wprowadza...
All right, I raise.
O! Max zarejzował i to dosyć wysoko.
I am in and ready to crush baby men.
Znaczy w sumie nie wysoko, tylko to jest standardowe przebicie, bo o trzy duże ten ciemne.
I call.
To ja wam pokażę teraz, jak tutaj, jak się... E, chociaż oni mogą coś ciekawego mieć, więc na razie ograniczę się do sprawdzenia i będę liczył, że trafię coś na flopie. I gówno! Nic nie trafiłem.
Checking.
A, na, a jestem... No i mam gównianą pozycję w dodatku. Bo tylko Tycho przede mną podejmuje decyzję. Dobra, to ja liczę na... Nie powinno się blefować przy... Ten... Przy kilku... Jak jest dużo graczy.
Can you make a hurry the fuck up roll?
Morda, taj... Morda. To ja podniosę tak o...
Yeah.
trzech i pół.
Yeah, I'm out.
No, udało mi się wypłoszyć.
I fold.
I Tycho co zrobi?
Raise. That's no moon, motherfucker.
Kurwa mać.
No to mnie tutaj trochę...
I got a serious decision to make here.
Dobra, wpierdalamy all-ina, liczymy na to, że...
Effing A.
Że on...
I'm folding these.
No. Udało się nam fartem w sumie zmusić tego Tycho,
The player wins the hand.
Seeing all these aces reminds me of this dream I had where I could use a playing card to read people's minds.
żeby się wycofał. I, i teraz my jesteśmy chip liderami.
Do you ever have any weird dreams, Mister Weapons?
Hm, tylko jestem na małe... O, mamy kaczuszki tak zwane, czyli parę dwójek na ręce.
I sometimes dream that I am killed.
I'll call.
Dobra.
There is blood everywhere.
Jeśli chodzi o niskie pary, to trzeba, należy po prostu sprawdzić i liczyć, że się trafi na flop. Ewentualnie sprawdzić... Teraz będę dążył do, showdown, do showdownu. No flop nie jest zbyt ciekawy dla pary dwójek, więc ja sprawdzę.
Check.
Dobra. Jak dostanę dwójkę, to...
Okay, I bet.
No i Max możliwe, że chroni swoje łapki, swoją rękę. Więc ja już sobie dam spokój. I mamy showdown. O, zderzył mi się z parą trójek. Ale Max, widzę, też nic nie trafił na flopie. Blefiarz jebany. I chyba Tycho wygr...
Ah. Max has a pair of aces.
A nie.
Tycho has two pair. Tycho wins the hand.
A nie. Tycho, dobrze myślałem, Tycho wygrał.
Max wins the hand.
Ooh, a present.
Jak to? Tycho ma...
Anyway, I was saying, I sometimes dream that I am killed. There is blood everywhere. But I wake up and I realize this is ridiculous.
Dobra. Nie wiem, co się przed chwilą wydarzyło.
Nobody can kill heavy weapons guy.
Tycho powinien... Chociaż nie, Tycho chyba w pewnym momencie był podział puli, bo Tycho nie miał po prostu wystarczająco pieniędzy na...
Right. I'm out.
żeby się ten... Dobra. Walet i trójka. Na jakiej jestem pozycji? Nie, dobra. To ja spróbuję znowu trochę mały blefik i też do trzech ciemnych podbiję.
Call.
No niestety spotkałem się ze sprawdzeniem Maxa.
Hmm. Must think about this.
Hey, uh, Mister Weapons Guy. <laughs> I didn't take you for the thinking type.
I think very much.
Don't worry, I haven't had a salient thought since Prince put out Purple Rain.
I know this music. It's good. It's new, no?
Max nie wie, o co kaman.
No.
Dobra. Spotkałem się ze sprawdzeniem Maxa, czyli mogę się u niego spodziewać czegoś ciekawego, fajnego. Ale mam przewagę pozycyjną.
I'm gonna bet.
No niestety się dalej stawia, więc odpuszczę sobie dalsze,
Max wins the hand.
dalszą rozgrywkę.
<laughs> I don't even look at my cards.
Proponuję blefować jak ten. Jak jesteśmy pewni, że jak flop wskazuje na kolor, jesteśmy pewni, że przeciwnik go nie ma. Jak na przykład robi takie zakłady, że Dobra, zaryzykuję z Under the Gun, sprawdzę. Co jest bardzo kontrowersyjne.
Okay, I call.
I will play.
No bo mam teraz tak zwane karty suited. Znaczy nie, nie suited, tylko connect.
All in.
O, Tycho zwariował chyba. A w sumie jego sprawdzenie długo mnie nie kosztuje, więc...
I'm gonna call.
I am going to play this one.
Dobra, i teraz następuje podział puli. I teraz jak Tycho coś trafi... O, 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 o!
All right, I check.
Teraz dowolny as da nam y, streeta. Największy. Mamy teraz ciąg na streeta na dwie strony. Więc ja z takimi łapkami o, oczywiście podbiję o, o pulę. Ciśniemy o pulę.
Well, these cards were going to buy me unspeakable amounts of vice before those hit the table.
No. Max se dał spokój.
These are full.
I teraz y, Tycho. Co tam miałeś? Parę dwójek. Zderzył się z moim ciągiem na streeta. Teraz dziewiątka. Kurwa. Teraz as. Dawaj asa, dawaj asa, bo ja nic nie mam. Ewentualnie jakąś dowolną parę dawaj. Kurna, dostał seta jebany.
Shit. Tycho has three of a kind. The player has king high.
Ooh, worthless cards. I like your strategy.
No trudno.
Tycho wins the hand.
<laughs> To wygrał on w sumie.
It's like spotting a solo level five on a P V P server and then rolling up on your flying mount, only to realize that he's being escorted by a cadre of stealth level eighty rogues.
Morda.
Am I right? Am I right?
Kurwa.
The player wins the hand.
Ale w każdym razie i tak wygrałem więcej, bo on chyba tylko osiemset zarobił czy coś. Ale ja straciłem chip leadera. Cholera.
I'm gonna fold.
In.
Dobra, jestem na dużej ciemnej. Wszyscy sprawdzają, to ja też sprawdzę z nadzieją trafienia flopa. Bo oni oczywiście nie zabi-. No i mam najniższą parę.
I bet.
Dobra. Spróbuję. Yy... Dobra, ja spróbuję yy, przebić go dwukrotnie. No coś takiego.
I am out.
That flop has saved me some money, with which I will use to pay a sure-handed man to tear my hair out in bloody clumps.
No i też sobie dał spokój.
The player wins the hand. The blinds are now three hundred, six hundred.
Jak mamy dwóch albo jednego przeciwnika, to możemy blefować śmiało. Nie radzę, kiedy mamy więcej. A. Dwójka na, na ręce, to już wiem, co z nią zrobić.
Well, Da, call.
I don't think so.
O, blindy się podniosły niby kiedy. Dam se spokój.
Checking. It's the cool thing to do.
I'm betting.
I am folding.
No, Max.
Max wins the hand.
Oh, guys, you shouldn't have.
Max cisnął beta i ten.
Sandwich, sandwich, I love you, sandwich.
No czasami.
Would you like someone to order you some food?
O, jesteśmy na batonie. I mamy piątkę i jacka.
Balls in.
All?
Oh!
Whoa.
Weź się tak ten, nie zagalopuj. No nie wiem, czy jak on jebnął all-ina przed preflop tak zwany, to możliwe, że coś ma fajnego, więc ja dam sobie spokój.
This how cowards play? It's okay.
Pamiętajcie, w pokerze nie wchodzi o to, żeby wygrywać jak najwięcej ilość handów, tylko
I'll call.
I fold.
żeby wygrać odpowie-, wygrać po prostu odpowiedni. Znaczy się, żeby wygrać cały turniej. No. Napięcie nerwów. Osobiście wolałbym, żeby wygrał Max, bo wtedy wykluczy się Tycho. Chociaż już raczej Tycho ma y, ciąg na streeta, widzę. Wystarczy ósemka albo ten. Dama, której niestety nie dostał.
<laughs> All right.
A Max dostał pary.
Max has a pair of sixes.
I żeby było tego...
Tycho has king high.
Tylko King High'a ma, więc...
Max wins the hand.
The gravy train rolls on.
Tycho has been eliminated from play.
No. Oczywiście straciłem ten zegarek, ale mam w nosie ten zegarek.
Hmm, I'm gonna miss that thing.
To jest kolejna nagroda do wygrania.
If there's one thing I'm full of, it's useless crap.
Yeah. Mam to gdzieś. Mi nie zależy na tych nagrodach, bo raczej nic nie wskazuje na to, żebym w Team Fortressa grał.
Okay, I call.
I am going to play this one.
A, jestem na dużej ciemnej. Dobra, to znowu będę liczył na to, że ustrzelę flopa.
This is okay.
I chyba go nie ustrzelę. Mam marny ciąg na streeta. Chociaż gdyby tak dostać szóstkę.
Hmm. I go all in.
Ooh.
No to możliwe, że on ma tą szóstkę. I ten. I ósemkę. Dobra. To ja podziękuję.
Look at me pretending to care if I lose after calling a big bet. I'll call.
Jak mówiłem, jestem tight aggressive. No, co tam miałeś, Maxiu? Waleta z ósemką. Czyli... No tak myślałem, ma, ma ciąg na streeta jakiegoś. Druga para siódemek.
What is this?
Jak teraz dojdzie, jak teraz Heavy nie uzyska swojego streeta, no to... No, to wygra Max, bo ma
Sweet.
Max has a pair of sevens.
wyższą... Bo ma wyższą kartę na ręce.
The heavy has a pair of sevens. Max wins the hand.
Wiecie, walet zaważył.
<laughs> I don't even look at my cards.
The heavy has been eliminated from play.
A, i teraz mamy pojedynek heads up tak zwany.
Ta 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 ta.
Czyli teraz y, ciśniemy solówę z Maxem, który jest teraz chip leaderem niestety. No będzie to ciekawe. Dosyć. Dobra, ja spróbuję podnieść do trzy, trzy razy sześćset to tysiąc osiemset.
I'm gonna call.
Sprawdza. Bardzo dobrze, o to mi chodziło. No.
Checking.
Świe- mamy świetną... Nie, jednak nie. Myślałem, że mamy ciąg na kolor, ale niestety... Dobra, ja będę generował teraz pulę.
Oh, I raise.
Mam nadzieję, że... O, kontruję. Dobra, co tam masz? Słodziutki.
Hmm. Alrighty. I check.
Nie ma żadnych ciągów na streeta, to pora go pocisnąć all-inem.
Fold.
Podziękował na wysokości.
The player wins the hand.
Powiększyłem swój stack moim cudownym blefem na turnie. Oj, mamy parę jacków. Nie możemy sobie pozwolić na sparowanie takich kart.
I call.
Oj, Maksiu. Trzeba podbić. Nie wiesz? Kto cię uczył grać w pokera?
I'm in.
Dziękuję, o to chodziło. Kurwas. No, będzie ciekawy jak ten. Dobra, ciśniemy w all-ina jest.
Hey, I'm gonna call.
O! No musi mieć coś konkretnego, oby nie miał asa. I nie ma asa. Ma parę piątek marnych. Teraz bez piątek proszę. Dobra, dziesiątka. Jest dobrze.
Lame.
Ciśniesz, ciśniesz. I Arszech.
Frustration!
Max has two pair.
On chyba...
The player has two pair.
Też mam tuper.
The player wins the hand.
Wyższe pary.
Hey, no fair, you're playing for reals!
I proszę bardzo. To by było na tyle.
Player wins the tournament.
Congratulations! That was the hairiest game of hearts I've ever played.
Długo to nie trwało. Gdybym jeszcze tak grał przeciwko żywym graczom, byłoby fajnie. Dobra. I to była ta gra, która był Poker Night at Inventory. Polecam bardzo zaopatrzyć się w tą grę, bo dialogi są rozbrajające. Nie jest to jakaś może wymagająca gra, ale jak, jak ktoś jeszcze ma Team Fortressa dwa, to ze względu na te nagrody myślę, że warto zagrać, chociaż ja wam za bardzo nie powiedziałem o nich. O tych statystykach też nie, bo kogo kurwa interesują statystyki? Żartuję oczywiście, one się przydają. Normalnie. Dobra, ale to by było na dzisiaj na tyle, tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.